No, pełno jakiegoś gruzu, kapsuła leży. Co się dzieje? Jak zamiata w ogóle.
Ale zaraz się skończy, to pewno wszystko pójdzie. Kurde. <laughs> Mam. Do mnie jakiś typek podbiegł, to zginął.
No, cały czas mi wyskakuje podwozie i się chowa, wyskakuje i się chowa. No jakby, jakby to tak jakieś tłoki pracujące były, nie? Taka parodia.
Tego lipka, no i co?
I ty palisz się, a latasz. Gatu, co jest grane?
One są nieśmiertelne, możesz.
Nie wiem, ale dobra, dobra, mamy poziom.
Odbiłeś się od ziemi i palący się latasz. Dalej.
Wiesz co, był jeszcze przed chwilą jeszcze lepszy przypadek, jak ziomek miał rozwalonego sandka i nawalał z działka. Siedział w działku, jeździł sandkiem, nie ten rozwalony i wiesz, i zabijał.
No co to ma być?
To jest nic, ja przed chwilą widziałem latające płonące szczątki Rivera.
O kurwa. Tych kapsuł ile tu jest na tych, na crossroadach.
Który dalej atakuje.
Tak, latał i normalnie.
Jak grzyby normalnie.
Ale tak wam powiem, że w sumie ta ich aktualizacja działa. Bo przy tylu obiektach, które tutaj wszędzie są, ten, porozwalane i tak dalej, ona działa strasznie płynnie.
Tak. Leć na Krona, leć na Krona, Gatu. <laughs> Tam będzie sieka.
Ale przecież nic nie ściągało teraz.
Ja pierdolę.
sto pięćdziesiąt mega było.
Ale to było wcześniej, mi to już działało
Ale się zejdzie H
No,
wtedy.
P do zera, to jest.
teraz w zeszłym tygodniu wrzuciło. Wow, zabił mnie. Właśnie z takiego... Co? A, ta lightning.
No ale przecież dzisiaj działało jeszcze.
No bo się zepsuło jakieś pół godziny temu.
No właśnie, a pół godziny temu nic nie stało.
I to tak śmiesznie wygląda.
No jakim cudem oni to spieprzyli?
Nie wiem, ale, ale jest przednia rzepawa po prostu.
Ło, ile zapłodów! Na crossroadach.
Gdzie jesteście?
Na Krownie latamy. <laughs>
Weź, weźcie na Crowna, dajcie tego e, waypointa.
To Kubus, ty jesteś squad liderem.
Teraz ja jestem? Lol.
No bo mnie wywaliło.
A ja, ja ciebie nie widzę na kranie. A dobra, jestem.
Bo my nie żyjemy. My się palimy ogólnie.
A?
<laughs>
Przeleciał koło mnie River, który wyglądał jak płonąca kometa. Pełno szczątków, ale ciągle leci.
Czy to samolot?
Tak, tak.
Czy to meteoryt? Nie! To żołnierz N C.
No.
Słuchaj, ale jak się ciężko takim lipkiem kieruje.
No nie...
Czekajcie po ten, powiem chłopakom.
Jeden ja idę do startu.
User left your channel.
Side'a. Wtedy przyjeżdżaliśmy Sanderem przez góry i lataliśmy.
Ja pierdolę, no nie, no kurwa komedia. Wracaj na crossroady, Gatów. Będziemy tak kursować od jednego do drugiego.
Ja biorę tego Maxa, ciekawe czy, czy on ginie, czy nie. Bo B K jak nie.
<laughs> O drzewo zahaczył, nic nie.
User joined your channel.
Wow, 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 co jest grane? Wylądowałeś na drzewie.
Kurde, Maxy giną, Maxy giną.
Zablokowałeś się?
Poczekaj, spadam, spadam, spadam.
User disconnected from your channel.
Co tu się kurwa dzieje?
Wylądowałem riverem za kolumną lightningu po drugiej, po drugiej.
Lol, jak, jaki hałas od tych kapsuł, nie?
No, to jest masakra. To jest jedyna rzecz, która nie pasuje tutaj.
Kurwa, jakbym był w ulu normalnie.
No i te granaty, które są pod nogami, nie wybuchają. To się kręcą i latają.
Czekaj, gadu, naprawić się?
Nie, nie mogę naprawić w ogóle. Nie mogę wsiąść.
Nie, nie wysiadaj, bo wybuchnie.
Co? Nie było.
Jak...
<laughs> Nie da się naprawić, no rzeczywiście.
Wkurzenie tylko, że Afterburner przestał działać.
Wsiadaj, wsiadaj, bo nas lotnictwo zwyczaiło. Nie da się wsiąść, kurwa.
Nie, nie da się wsiąść.
Ile szczątek się generuje, nie mogę.
O lol.
Bierz lipka teraz.
O, lightning mi zniknął czyjś.
No mów, mówię ci, że skorupy same latają za nami.
No tak.
Leciał teraz River albo coś za nami, sama skorupa.
<laughs> Dalej nas namierzają i nic nie możemy zrobić.
Dobra, jestem na spawnie, już biegnę do was.
Ty, ale my spadamy chyba. Jak nie będę wciskał W, to będziemy spadać, tak?
Tak, jak nie będziesz wciskał W, to będziesz spadać.
Jej, krater.
Ciekawe, ile czasu mi nie zajmie, skraszuję ten serwer.
Nie wiem, ale ogólnie Masakrator gra chodzi lepiej, nie? To jest najśmieszniejsze.
Dużo lepiej, przy tylu ilościach elementów po prostu działa mega płynnie.
Co, wprowadzi jakiegoś patcha i tak się dzieje, czy po prostu serwer im się sypnął?
Ja nie wiem, jakiś kawał chyba ktoś robi.
Też mi tak w sumie wydaje, bo to niewiarygodne, żeby tyle czasu płynęło.
Zhakowali im serwer.